Jak ktoś ma w nazwie Prawo i Sprawiedliwość, to prawo ma szanować, a przed sprawiedliwością ma odpowiadać.
Otóż okazało się, że firma Daftona sponsoruje nie tylko kampus Trzaskowskiego, ale właściciele Daftony byli jednymi z najhojniejszych sponsorów samej kampanii Rafała Trzaskowskiego.
Gdyby mi się czasem chciało tak, jak mi się nie chce, to bym obalił cały ten system i ustanowił pierwszy polski rząd od wieków. Niestety tak nie jest, ale chce mi się na tyle, by po raz kolejny wyjaśnić, jak bardzo nie szanują was nasi rządzący. A wystarczy tylko spojrzeć, jak kształtowana medialnie jest ostatnia afera z C P K, by zobaczyć, że ludzie, którzy rządzą tym krajem, mają nas zwyczajnie za debili. Zanim jednak do tego w pełni przejdziemy, przypominam wam, że jesteście u Wujasa na kanale Kto Wygrał, więc zostawcie szybką łapkę w górę oraz suba. Zostawione? No to bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Afera z C P K jest chyba największym kryzysem Prawa i Sprawiedliwości od czasu utraty władzy. Mimo że nie są obecnie u władzy, to i tak oczy opinii publicznej są na nich skierowane, a zawieszając podejrzanych posłów, po części przyznają się oni do winy. Do tego w kolejnych dniach wybuchła następna afera, tym razem z byłym wiceministrem z PiS. Paweł Majewski został zatrzymany przez Centralne Biuro Antykorupcyjne pod zarzutem płatnej protekcji, czyli wykorzystywania wpływów w instytucjach publicznych w zamian za korzyści majątkowe. Śledztwo jest częścią większej sprawy dotyczącej nieprawidłowości i nadużyć w zarządzaniu publicznymi środkami oraz zasobami. Majewski był też wcześniej przesłuchiwany w kontekście afery wizowej dotyczącej legalizacji pobytu cudzoziemców w Polsce. To wszystko łączy się w idealną historię i pozwala politykom Koalicji Obywatelskiej bez problemu prowadzić narrację o tym, że cały PiS kradnie, odwracając uwagę od własnych afer.
Cały PiS kradnie. Nie mamy już C P K, tylko mamy taki slogan. E, sprzedają działkę, e, która jest strategicznym terenem pod budowę, e, Centralnego Portu Komunikacyjnego i kiedy w, w dobę to zrobili i chcemy ich za to rozliczyć, wszyscy mówią, że to jest polityczna ustawka. Nie. Jak ktoś ma w nazwie Prawo i Sprawiedliwość, to prawo ma szanować, a przed sprawiedliwością ma odpowiadać.
I to jest właśnie ten mechanizm, o którym mówię. Prosta, czarno-biała opowieść dla mas. Rządzący doskonale wiedzą, że opinia publiczna nie będzie wnikać w szczegóły. Wystarczy rzucić hasło, pokazać palcem nad złodziei z poprzedniej ekipy, a nikt nie będzie zadawał niewygodnych pytań o to, jaka jest na przykład rola Koalicji Obywatelskiej w tym wszystkim, mimo że istnieją pewne powiązania.
Zacznijmy od faktów. Mimo wszystkich audytów, które rząd Tuska przeprowadzał, próbując uwalić projekt C P K, cała ta afera z działką wyszła na jaw dopiero dwa lata później, na skutek działań dziennikarzy z Wirtualnej Polski. Przez ten czas prokuratura zajmowała się głównie sprawami dotyczącymi PiS, unikając spraw Koalicji Obywatelskiej, na przykład sprawy Nowaka. Jest to akurat standardowe działanie, ponieważ celem inwigilacji polityków nie jest ich zamykanie, tylko stwarzanie pozorów. Jednak z jakiegoś powodu nikt nie tknął tej sprawy. Do tego, jak zresztą zauważył sam Mazurek, spółka, która wzbogaciła się na tej aferze, była powiązana również z kampanią Rafała Trzaskowskiego.
Otóż przypomniano stare artykuły. Stare to znaczy sprzed kilku miesięcy, w których znaleziono sponsorów kampanii Rafała Trzaskowskiego. I co się okazało? Otóż okazało się, że firma Daftona sponsoruje nie tylko kampus Trzaskowskiego, ale właściciele Daftony byli jednymi z najhojniejszych sponsorów samej kampanii Rafała Trzaskowskiego. Proszę bardzo, Andrzej Wielgomas, właściciel Daftony, wpłacił sześćdziesiąt tysięcy złotych, a jego synowie, czyli Paweł i Tomasz Wielgomasowie, obaj byli jeszcze hojniejsi niż tata, wpłacili po sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Spytacie, dlaczego takie dziwne kwoty? Otóż w świetle prawa są to maksymalne dopuszczalne kwoty do wpłaty przez jednego człowieka, bo jest to piętnastokrotność pensji minimalnej. Czyli można było wpłacać maksymalnie sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt, no i firma Daftona dała po prostu dwieście tysięcy, bez dwudziestu złotych.
Nikt nie zadaje pytania, dlaczego przez tyle czasu organy państwa nie zainteresowały się sprawą, która teraz jest przedstawiana jako dowód na patologię poprzedniej władzy. Nikt nie pyta o powiązania spółki z obecnym obozem rządzącym, bo to psułoby klarowną, czarno-białą narrację. Wszystko wskazuje na to, że spółka Daftona, tak jak większość większych korporacji, umie dobrze grać na dwa fronty i ma swoje wpływy zarówno w koalicji, jak i w Prawie i Sprawiedliwości. To jest właśnie ta prawda, która psuje całą misternie budowaną opowieść. Bo jeśli okaże się, że ten sam podmiot, który miał zarabiać na rzekomych układach z PiS, jednocześnie wspierał kampanię kluczowego polityka Platformy Obywatelskiej, to cała narracja o walce dobra ze złem bierze w łeb. Sam Trzaskowski ma również na horyzoncie kolejne problemy, tym razem niezwiązane z niewypełnionymi obietnicami wyborczymi.
Pójdę w następnym Marszu Niepodległości, tak czy nie?
Pójdzie pan ze mną, pójdziemy wszyscy.
Ja pójdę.
No ja mam nadzieję, że będzie taka okazja, że wszyscy będziemy mogli pójść w marszu, tak.
W tym roku pana na marszu nie będzie. Nie
Nie, nie zakładam, ale będę oczywiście na wszystkich innych uroczystościach.
W czasie kampanii wyborczej w czerwcu wybuchła duża afera związana z potencjalnym nielegalnym finansowaniem kampanii wyborczej Rafała Trzaskowskiego z udziałem Fundacji Akcja Demokracja. Prokuratura Krajowa wszczęła śledztwo w tej sprawie, koncentrując się na kwestiach takich jak finansowanie spotów wyborczych na Facebooku, pranie brudnych pieniędzy oraz możliwe ingerencje zagraniczne. Państwowy Instytut Badawczy N A S K potwierdził w raporcie z września podstawy do dochodzenia, wskazując na potencjalne naruszenia w kampanii wspierającej Trzaskowskiego. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego również zaangażowała się w sprawę, potwierdzając śledztwo w zakresie źródeł finansowania. Najnowsze doniesienia z października wskazują na kontynuację dochodzenia, w tym badanie hojnych dofinansowań dla fundacji potencjalnie powiązanych z nielegalnym finansowaniem kampanii. Sprawa Nowaka pokazuje, że obecna prokuratura ma tendencję do umarzania spraw, które uderzają w środowisko Donalda Tuska. Jednak żadna władza nie trwa wiecznie. O ile kluczowi politycy, nieważne po jakiej są stronie, są bronieni przez system, o tyle Trzaskowski już wyczerpał się przez przegraną kampanię prezydencką i może być idealnym koniem ofiarnym dla obu stron. Dla obozu rządzącego, czyli jego własnego, byłaby to okazja do pokazania rzekomej bezkompromisowości i czyszczenia własnych szeregów, co uspokoiłoby opinię publiczną i pozwoliło zamieść pod dywan inne, o wiele poważniejsze powiązania. Z kolei dla opozycji, czyli PiSu, skazanie tak prominentnego polityka Platformy byłoby gigantycznym sukcesem i dowodem na to, że oni wszyscy są tacy sami. W obu scenariuszach wygrywa system, a przegrywa prawda. Cała uwaga skupia się na jednym człowieku, podczas gdy struktury, które umożliwiły zarówno aferę z działką pod C P K, jak i potencjalne nieprawidłowości w finansowaniu kampanii, pozostają nietknięte. To właśnie dlatego tak chętnie karmią nas prostymi historiami o złych ludziach. Bo gdybyśmy zaczęli pytać o to, jak działa system, który tych ludzi produkuje i nagradza, niezależnie od partyjnych barw, mogłoby się okazać, że cała ta wojna polsko-polska to tylko przedstawienie dla gawiedzi. Przedstawienie, w którym co jakiś czas trzeba poświęcić jednego z aktorów, by reszta mogła dalej grać swoje role w spokoju. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu jakąś wiadomość dla Trzaskowskiego. Potrzebuję teraz otuchy przed potencjalnym więzieniem. Jak już napiszecie, to zostawcie koniecznie lajka i suba, byliście na kanale Kto Wygrał, a wuja się dzisiaj z wami żegna.